A wyczyścimy przynajmniej browzy. A no, nogi musisz tutaj dać na górę.
Okej.
Tu, o.
Tu?
Nóżki do góry.
Już i stop.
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 Na górkę teraz.
Teraz idziemy na górę. To ta góra. Ile mamy dwa szlaki. Tam są niezłe. Nie, tu są zwierzęta, tu są zwierzęta. A więc wybieramy tą i tą. Idziemy na tą. Chodź. Teraz gdzie idziemy? Teraz idziemy chyba. O nie, tu nie ma flaku. Tu nie ma flaku, tu jest stromo.
Tam dalej musi być.
Ami, uciekaj! Tu będą zaraz zwierzęta. Wow, jaki tu ładny widok. Zwierzęta, patrz! Skoczmy powoli. Uwaga. A mi też raz. Okej, teraz idziemy. Teraz idziemy wierć. Idziemy prosto. Co mi robi?
Szczeka na psa. Na psa szczeka.
Dobry piesek. Dwa. Stop. Stop. Już. Uwaga! Uwaga. Aport! I chodźmy na górę. Chyba już znam ten sposób. Trzeba wejść po kamieniach. Dzikie zwierzę. Nie, lepiej muszę. Co to było?
Chodź, idziemy tam dalej, zobaczymy, co tam jest.
Czekaj ci. Mamo, czy to ty? Chodźmy tutaj. Powoli, żeby nie były znowu ludzkie. No. Uwaga! A, patrz! Jakaś rzecz. Uwaga!
Ha! Wow! Brawo, brawo! Chodźmy go potrójnie. Ha, ha. Brawo, brawo, brawo! Brawo! Brawo, brawo, brawo!
Dudek, jak pojadę, zapniecie później, dobra? Bramę.
Ej! Tu, e, e. Ha, ha, ha. Uwaga! Aport! Chodźmy tutaj już. Tam będą jeszcze więcej zwierzaków tutaj. Po co zwierzaki na nami? O, nie będzie. I go na laskę. Zobacz. Zagubiony traktor. Zagubiony traktor. Zagubiony. Padliśmy się. Mi łopatka. Bardzo twardy. Da się z niego zrobić super lodu? Bardzo twardy jest. Nie da się go ulepić. Cicho. Musimy pieską zupę. Zamarzł. Zamarzł.
Widzisz, jak zamarzł! Zamarzł lód! Pęknięcie się wydaje. Lód dzięki tym zamarznie. Ale jaki jest twardy. Możemy go ulepić. Rozprzestrzeni się strumień wody. Udało nam się, Dudek. Tylko że... Ale super to jest. Zamarzł, pomożesz mi, a mi nie. Nie dotykaj go. To jest prawdziwy lód. Nie dotykaj. Hej. Rozprzestrzenił się lód. Muszę go... Nabiorę strumień wody, ok? To się roztopi. Dudek dzięki słońcu to się roztopi. Ale on nieźle zamarzł. Dudek, jak ty my teraz sobie poradzimy? Spóźniliśmy się na ten czas. Ale chyba nie tak. A mi nie dotykaj nic. My sobie poradzimy dzięki tym. Nieźle zamarzł Dudek. Nie uda nam się chyba, że się nam uda, co nie? Muszę drabinę, dzięki temu nie ma. Co nie? Dzięki tej wodzie rozprzestrzeni się lód. Musimy go teraz szybko uspokoić. Gonią nas te bestie! No nie! Aha, kiedy ten się roztopi lód? Ale przecież wiem, co można na to zrobić. Kiedy się on zatopi? Wiem, do tego koparka. Nam potrzebna będzie koparka. Ale nie wiem, czy jest. Chyba wiem. Zostawmy ten lód dzięki koparce. A mi gdzie są różne chłopaki? Dzięki, że mnie tu zaprowadziła. No?
Dudek, chyba już zamarzła woda. Nie wiem, czy już zamarzła. Nie dotykaj jej. Zamarzła woda. Trzeba ją jak najszybciej uwolnić. Dudek, ty weź skała. Skała jakaś. Skała. Skała, skała. Czemu ten lód się nie przestrzeni? Dudek, wiem chyba już, co to jest. Chyba to jest lód. Nie. Co to jest niby? Chyba nie wiem, coś oślizgłe. A, Ani.